Władimir Megre, Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja, Księga trzecia. Przestrzeń miłości. Odbudujcie Szambalę. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, że krytykują mnie i moje książki przeważnie w Nowosybirsku. W ogóle tylko tam padają słowa krytyki. W trzech państwach wydają książkę i wiele innych państw proponuje współpracę. W Nowosybirsku ciągle wymyślają. Tam jest Polina, wyobrażam sobie, jak bardzo przeżywa. Wyobrażam to sobie. O zbiorku wierszy też pewnie powiedzą. Znów wymyślił jakiś kant. Lepiej, gdyby znów zajął się biznesem. W Nowosybirsku emitowali w telewizji program o pierwszych przedsiębiorcach. Wspomnieli też o mnie. Pokazali wywiad z Poliną i zapytali, czy twój tata już całkiem wypadł z obiegu? Polina próbowała coś mówić o duchowości, ale jej przerwali. Już niedługo większość Nowosybiraków zacznie się odnosić do ciebie i książki ze zrozumieniem. Wrócą do ciebie najlepsi przyjaciele. Pojawią się też nowi. W samym centrum miasta, tam gdzie wieczny ogień się pali, ci dawni i ci nowi przyjaciele zasadzą cedrową aleję. O rany, nie do wiary. Wymyślić coś takiego, cedrową aleję przy wiecznym ogniu. Nie odpuszczasz, Anastazjo, moja ty miła marzycielko. Poderwała się z trawy, uklękła cała rozpromieniona i nagle powiedziała szeptem. Dziękuję ci za te słowa. Miła moja, czy to o mnie, Władimirze? Tak? Ja jestem twoją miłą? No tak się u nas mówi. Marzenie rzeczywiście jest ładne. Ono się spełni, uwierz mi, wszystko będzie tak, jak zamarzyłam. Nic na świecie nie zdarza się samo z siebie. Gdybyś mogła stworzyć w Nowosybirsku jakiś cud. Albo nie, jaki sens jest w cudach? Ani grzeją, ani ziębią. Gdybyś mogła tak zrobić, żeby każdy mieszkaniec miasta był choć odrobinę bogatszy, zdrowszy, no i w ogóle, żeby każdy w Nowosybirsku był szczęśliwy. Wtedy być może zasadzą aleję. Ale myślę jednak, że to nie jest w mocy nawet wszystkich świetlistych sił, żeby coś takiego się zdarzyło. Masz rację, Władimirze. Nad ludzką wolą nie ma władzy nikt. Nieszczęsnym bądź szczęśliwym człowiek sam czyni swój los. Uświadomienie dla każdego szlak życia wybiera. Kto igra z naszą świadomością? Kto nie daje nam wybrać takiej, żebyśmy stali się szczęśliwymi z nieszczęśliwego?
Dlaczego szukasz przyczyn poza sobą? Co zmienisz, obwiniając kogoś innego? Myśl miałeś piękną, zbudować dla ludzi dobre miasta. Podoba mi się ta myśl. Powinnam z nią pomarzyć. O tak, wspaniale. Udało się. W pamięci pozostaną na wieki ludzie z Nowosybirska. Narodzi się tam szczęśliwe pokolenie. Szczęśliwszy również dzisiaj stanie się każdy tam mieszkaniec. Razem pomyślmy, jak ludziom tego miasta, które tak cię martwi, wytłumaczyć, jak dopukać się każdemu do serca, do duszy. A co chcesz każdemu z nich wytłumaczyć? No, że można wspólnie odbudować Szambalę. A co to za Szambala? Po- powiedz jaśniej. Od wieków szukacie po ziemi całej świętego miejsca. Mówicie, że Szambalą się zwie, że z mądrością wszechświata w tym miejscu każdy może się połączyć. Jednak Szambali nie znalazł nikt i choć zamorskich krajów poszukiwacze przebyli już niemało, nie znajdą, jeśli będą tak szukać, bo wszak Szambala jest we wnętrzu każdego z nas, a jej zewnętrzny przejaw przez ludzi się odrodzi. A konkretnie? A co, co robić, żeby mieć kontakt z mądrością wszechświata i żeby być szczęśliwym? I to nie tylko wewnątrz siebie. Wewnątrz siebie to jednak jest jakoś niezrozumiałe. No, powiedz o zewnętrzu, co trzeba budować, siać czy niszczyć. Niech każdy mieszkaniec dużego miasta wyjdzie z żywicznej szyszki cedru orzeszek maleńki i w ustach swoich, w ślinie niech potrzyma go. Zasadzi w domu, w doniczce małej i podlewa ziemię każdego dnia. Przed podlaniem niech palce swe w wodzie tej zamoczy, a umysł wówczas łagodny być powinien i niech sobie, a zwłaszcza swym potomkom, dzieciom, dobra i świadomości Boga życzy. I tak każdego dnia. Gdy wzejdzie kiełek, można w myślach z nim rozmawiać o rzeczach osobistych. W dzień letni bądź nie w mroźną noc doniczkę z drzewkiem można stawić na dworze wśród innych roślin. Z gwiazdami niech, z księżycem, słońcem kontakt ma. Pozna deszczyk, wiaterek, wonie traw rosnących obok i potem wróci do domu, do swych przyjaciół, do rodziców swoich. Gdy ma się na to chęć i czas, można tak robić wiele razy. Przez wieki będzie drzewko to w olbrzymie drzewo rosło, wszak ponad pół tysiąca lat przeżywa cedr. Da on potomstwo i tym nowym cedrom o duszy tych, co wychowali go, opowie.
Kiedy wyrośnie w domu do trzech dziesiątek centymetrów, wczesną wiosną do ziemi można go przesadzić. Niech władze miasta każdemu, kto nie ma ziemi, dadzą na tę sadzonkę przynajmniej jeden metr na metr. Na skraju miasta i nad brzegiem rzeki, wzdłuż drogi, pomiędzy domami i pośrodku ludnych placów zostaną posadzone młode cedry. Niech każdy pilnuje swojej sadzonki i troszczy się o nią. I niechaj ludzie w tym nawzajem sobie pomagają. Z całej ziemi przez wieki będą ludzie przyjeżdżać do tego miasta, żeby popatrzeć, dotknąć świątyń, z jego szczęśliwymi mieszkańcami pogawędzić choć parę chwil. A dlaczego będą zjeżdżać się z całej ziemi? Żeby popatrzeć na zwyczajnie zazielenione miasto? Och, gdybyś nagle odkryła jakieś świątynie w Nowosybirsku, a na przykład jakieś dolmeny jak w Gelendżyku. Opowiedziałaś o dolmenach w Gelendżyku i zaraz przyjeżdżają tam ludzie z różnych miast Rosji, a nawet z innych państw. Starają się tam dotrzeć. Widziałem, jak każdego dnia idą wycieczki do dolmenów. Co roku we wrześniu z różnych miast zjeżdżają się czytelnicy na konferencje. Malarze organizują wystawy obrazów. Kręcone są filmy. A tu? Jakie to cuda niewidy. Drzewa rosną w mieście. I to nie drzewa, a tylko sadzonki cedrów. To nie będą zwykłe sadzonki. Staną się dzwoniącymi cedrami, ogrzane ciepłem ludzkich serc. Z duszą zatknąwszy się człowieczą, napełnią się najlepszymi promieniami wszechświata, by potem ludziom je oddać. Na wieki i ludzie, i ziemia w tym miejscu rozświetlone będą. I nowa zjawi się świadomość odkrycia kosmicznego wymiaru przez ludzi tych po całej ziemi się rozejdą. Czy wiesz, Władimirze, co to jest święte miejsce? Uwierz, poznasz je w rodzinnym mieście. To brzmi interesująco, ale czy zdajesz sobie sprawę, Anastazjo, że tylko tobie jednej chyba nikt nie uwierzy? Historia nie zna niczego takiego, a współczesna nauka tego nie potwierdzi. O, gdyby ktoś inny, jakiś autorytet znany wszystkim coś takiego pokazał. No. W Koranie mądrze powiedziane jest, co znaczą drzewa. I Budda poznawał mądrość, na długo uchodząc do lasu. Powiedz, Władimirze, czytałeś przecież Biblię? Czytałem, no i co z tego? W Starym Testamencie jest napisane, jeszcze przed narodzeniem Chrystusa, najmądrzejszy z władców ziemi, król Salomon zbudował z cedru na chwałę Bożą świątynię oraz dom dla siebie. Najął tysiące ludzi, żeby zrąbali cedry i przysyłali mu z dalekich stron. Salomon najmądrzejszym królem był, tak mówi Biblia. Pieśń nad pieśniami, przez niego napisana, wszystkie przetrwała czasy.
W Starym Testamencie też jest powiedziane, że z końcem życia, w jego ostatnich dniach, żony z jego haremu, co je miał w różnych państwach i różnych wiar, zaczęły Salomona kusić, by zmienił wiarę. Poznał on różne wiary i którą, którą się zadowolił, wiesz? No, którą? Tą, gdzie nie tylko rąbią, lecz i sadzą drzewa, bo umierając pojął mądry król. Dom jego i świątynię zetrze czas. Potomkowie nie utrzymają w rękach władzy ni wielkości. Moc państwa zgaśnie. Tak się też zdarzyło. I do dziś dusza nad błędem popełnionym ubolewa. Zrozumiał mądry król. Nie można czynić czegoś na chwałę Pana, jednocześnie jego stworzenia żywe zabijając. Cierpienie jego duszy i wielu ludzkich dusz przez tysiąclecia trwa, patrząc jak ten jeden błąd przez wieki całe się popełnia. Lecz można go naprawić i wówczas nad ziemią całą znów zjawi się piękna jutrzenka. O mieście twoim wieść się rozniesie poprzez kosmiczne i ziemskie drogi. Ze wszystkich cudów świata, co przetrwały dziejów zawieruchę, nikt jeszcze nie słyszał o mieście takim, gdzie każdy mieszkaniec tam z miłością niezwykłą i dobrocią i z duszą drzewa pielęgnuje. W przestrzeni miłości, w świątynię prawdziwą, żywą przemienił skamieniałe miasto. Dla dokonania dzieła jego świadomość boska być powinna i niech pojawi się, by rolę swoją każdy we wszechświecie zrozumieć mógł. Być może jest jakiś okruch racjonalności w twoich słowach, Anastazjo. I może napiszę o tym, niech ludzie sami wszystko określają. Ale muszę cię uprzedzić. Ty przy tym dużo tracisz. Mówisz tak wciąż o drzewach. No i w ogóle za mąż oficjalnie nie będziesz nigdy mogła wyjść. Nie masz dokumentów, żeby zarejestrować się w Urzędzie Stanu Cywilnego. A tu z taką powagą roli drzew mówisz. I bez tego kapłani cerkiewni uważają cię za pogankę. A gdy napiszę te słowa, to nawet nie będziesz mogła zbliżyć się do świątyni. I z tego właśnie powodu z nikim nie dadzą ci ślubu. Władimirze, napisz moje słowa, niech ludzie je poznają. Sam się tych słów nie wstydź, pozbądź się swojej pychy. Nie od razu być może i nie wszyscy uświadomią sobie znaczenie tych słów, lecz w twoim mieście jest wielu uczonych, oni językiem nauki, to co nie...